Whoa, oh, oh, la da da da, oh, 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 la da da da, oh, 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 la da da da, making our Christmas memories.
Dzień dobry kochani, dzisiaj zaczynam już prawie po południu kalendarzem adwentowym bez mojego pomocnika, bo pomocnik jest w przedszkolu, ale raniutko oczywiście otworzyła swoje kalendarze. I teraz tak, bo mamy dwa okienka zaległe, trzynasteczka, to był znowu krem do rąk, natomiast jest to seria, o taka oto, proszę bardzo, kwiat wiśni, przepiękna, także mam nadzieję, że fajnie się sprawdzi, tego poprzedniego już używam. Jest taki bardzo wodnisty w swojej konsystencji, ale nawilżenie czuć, więc fajnie. No i dzisiaj 14 grudnia, więc szukam czternastki. Sekunda. Jest. Proszę bardzo. O, i mamy tu, kochani, szampon. Drugi szampon. Przyznam, że szamponów jeszcze nie używałam. Też nie ukrywam, że szkoda mi już napoczynać wszystkie te produkty, dlatego że one są w przewygodnych, fajnych opakowaniach, jeśli chodzi o podróże. Tak więc, no naprawdę, super sprawa. Kolejny szampon, super, fajnie, przetestujemy. I kochani, kuchnia. Kuchnia, czyli miejsce, które kochamy. Ja dzisiaj, moi drodzy, nie wyrobiłam się z obiadem. Naprawdę miałam ogrom pracy. I tak naprawdę za 15 minut już jadę po Nadeńkę. Jak wrócimy, to po prostu ten obiad zacznę przygotowywać i dzisiaj będzie trochę później. Trudno, tak czasami bywa. Natomiast zaraz Wam pokażę, o, takie coś chcę ugotować. Gulasz wieprzowy. Ja odmroziłam sobie schab. Tutaj jakie mamy mięso? Zaraz Wam powiem. 400 gram wieprzowiny, więc mamy tak naprawdę dowolność. Ja mam schab, więc akurat u mnie będzie to mięso, ale możecie pewnie jakąś łopatkę, czy nawet karkówkę do tego użyć. Jakby tu wiecie, nie ma problemu. No i fajna to jest rzecz, bo tu mamy i kukurydzę, i mamy tutaj, kochani, paprykę. Idą też tutaj oliwki. Nie mam oliwek. Druga sprawa, że ja oliwek nie lubię, więc i tak bym ich nie dodała. Puszka krojonych pomidorów to mam i cukinia jeszcze tu jest. Też nie mam. Więc trudno, po prostu użyję z tym, co mam i tyle. Więc taki dzisiaj obiadek. Tutaj widzę, że osobno można dodać później do tego dania, zobaczcie, o, śmietanę. Także zobaczymy. Nie wiem, czy ugotuję do tego ryż, czy tak po prostu właśnie, bo tutaj widzę, jest to podane w formie jakby takiej gęstej gulaszowej zupy, więc może tak to podam, a jak nie, jak będzie mi się chciało, to po prostu dogotuję jakiś ryż czy kaszę, zobaczymy. Ale tym się zajmiemy po prostu po powrocie Nadi z przedszkola. Mam też zupę pomidorową spod Szrenicy z wczoraj, więc bardzo pomidorowo u nas dzisiaj będzie, ale my lubimy, naprawdę, my bardzo lubimy takie potrawy. Dobrze, ale nie gadam, nie przegaduję, tylko naprawdę lecę się już ogarnąć, bo zaraz trzeba wychodzić. No i biorę się, kochani, za gulasz. Teraz czosnek na oleju się tak dusi, więc przepięknie zaczyna pachnieć. Tutaj dla Nadusi pierożki się odsmażają, tak?
No właśnie i ja chciałam pokazać, czym się bawi córka rolnika. Proszę bardzo, mamy pick-up, mamy przyczepę na konia i mamy twojego konika. Jak się nazywa?
Dafne.
Dafne, dokładnie tak, jak taki czarny koń w naszym ulubionym, ukochanym Kuraszkowie, prawda? No i co ty tutaj teraz robisz, Nadusiu? Gdzie ty wywozisz Dafnę?
Tutaj się otwiera, tutaj, tu, tutaj.
Tak, wszyscy pasażerowie mogą wejść. Paka też się otwiera, dokładnie. I jeszcze mamy otwierany dach. Tu pomóc?
No.
O, mama też ma za grube paznokcie. A od środka? Och, nie dam rady.
Kto nie ma siły, to nie otwiera.
Kto nie da rady, to nie otwiera. No właśnie.
Tutaj się otwiera.
Świetny ty masz sprzęt.
Tutaj drzwi.
I konik jedzie.
Koniec z gumy.
Ten konik jest z gum. A no faktycznie. Super zestaw. Na razie ulubiona zabawka.
I nie można kręcić.
I można kręcić, tak? Jest kierownica w środku. Kolejny krok to rumienienie się mięsa i powiem Wam szczerze, że jeszcze z tej funkcji nie korzystałam, bo w żadnym przepisie poprzednim tego nie było. I teraz tak, zobaczcie, mięso się jakby wiecie, tak przysmaża. On sobie sam słyszy, że je miesza raz na jakiś czas. Tutaj właśnie jest odpowiednia funkcja właśnie tego rumienienia. I pierwszy raz dzisiaj używam tej nakładki, czyli nakładki, która zapobiega pryskaniu tłuszczu. Super! No, także zaraz zobaczymy, co to wyjdzie. Pralka za mną szaleje, ale muszę Wam pokazać. Czekajcie, odłożę pokrywkę i zaraz Wam pokażę łyżką, jak wygląda mięso. Ale naprawdę wyszedł ten gulasz bardzo smaczny, taki pikantny. O, super wygląda. Super!
It was the night before Christmas. I was closing down for business in my little prison shop.
Godzina 16, robi się już półmrok. Nadusię przywiozłam na angielski, tak więc mam taką spokojną godzinę i powiem Wam szczerze, że to jest drugi raz w tym tygodniu, kiedy ja podczas właśnie jej zajęć totalnie nic sobie nie zaplanowałam, żadnych zakupów, po prostu totalnie nic. To jest taka moja godzina, godzina, żebym mogła się wyciszyć. Troszeczkę nie ukrywam, też nadrabiam sobie rzeczy w telefonie, czyli jakieś właśnie komentarze, wiadomości, tego typu kwestie. Czytam jakieś artykuły, naprawdę Wyciszam się w tym czasie. Bardzo takiego czasu właśnie dla siebie potrzebowałam, a z reguły mi się właśnie nakładała ta godzina z tym, że no właśnie, są do zrobienia zakupy, a to coś. No nie ukrywam, że <laughs> przydałoby się już zajść do sklepu, ale odwlekam to jak mogę w czasie. Nie mam ostatnio w ogóle ochoty chodzić po sklepach spożywczych. Naprawdę, to jest takie zło konieczne. Generalnie zakupy spożywcze zawsze były dla mnie takim złem koniecznym, ale większą gdzieś tam i tak frajdę mi sprawiały niż teraz. Nie wiem, co się stało, nie wiem, od czego to zależy, ale totalnie, jeżeli nie muszę, to po prostu nie idę. I pamiętacie, mówiłam Wam niedawno, że planuję usiąść, zrobić sobie listę. A czekajcie, a propos, bo tutaj telefon mi zabrzęczał i pewnie zaraz brzęczeć będzie znów, więc... O, czekajcie, mąż dzwoni. Dobra, to nie, to sekundę. <laughs> Zaraz się odzywam. No i <laughs> wracając do tematu, mówiłam Wam, że usiądę, zrobię sobie listę tego, co będę przygotowywać, jakie zakupy potrzebuję i tak naprawdę chciałabym się wyrobić z takimi już świątecznymi zakupami w tym tygodniu, ponieważ przyszły tydzień to będzie o tyle chaotyczny, że właśnie będę chciała już zacząć przygotowywać niektóre dania. No i generalnie, wiecie, i prezenciki trzeba jakoś popakować i powiem Wam szczerze, że nie wiem, kiedy to zrobię. Tego tutaj tak nie widać na vlogach, ale tyle pracy nałożyło mi się właśnie na te dwa ostatnie przedświąteczne tygodnie. Oczywiście, co jest cudowne, bo ja uwielbiam pracować, <laughs> tylko mam takie poczucie dziwne, że wszystko dookoła przez to gdzieś tam może ucierpieć, gdzieś tam jest takie, wiecie, niedopatrzone. Powinnam się tego pozbyć, no bo przecież, wiecie, taki zawód, taki mój los, że tak powiem, czyli zawsze gdzieś tam przed świętami, przed jakimiś wydarzeniami jest goręcej, zarówno tu na YouTube, jak i w moim sklepiku, ale jednak mimo wszystko nie wiem. Nie wiem. Poza tym chyba też, jak nas wszystkich przeraża mnie fakt tej inflacji. Nie wiem, naprawdę nie wiem, nie mam pojęcia, ale jakoś tak odeszło <laughs> mi, kochani. Także motywujmy się nawzajem, żeby nam się zachciało, bo naprawdę nie ma dużo czasu. Nie wiem. Dobra, jakoś się ogarnie.
When the bell on the door jingled once more, and then time almost came to a stop. But somehow I knew, and maybe so did you, that everything would change from now on. Yes, from this Christmas on, this Christmas on.